Dzień dobry Państwu, firma Muro się kłania ponownie. Teraz czyścimy taką kosteczkę płukaną w kolorze takim dosyć ciemnym. Można powiedzieć, że wpadający w granit. Tu Państwa na takim ogrodzie czekaliśmy, że tak powiem, aż kwiaty te wszystkie tutaj przestaną kwitnąć, żeby ich nie zniszczyć. Dlatego pracę zaczęliśmy teraz. No, jest dużo drzew. Ciągle nam spada na tą kosteczkę, że tak powiem, liście. Tutaj tak samo. Tutaj są plamy po, że tak powiem, stosowanym nawozie. No niestety nawozy są z dodatkami żelaza, różnymi siarczkami, azotanami. No i jak spadają na kostkę, to zostawiają takie rdzawe plamy. Dotąd już wyczyściliśmy. Tu będziemy czyścić dalej. No tak ta kostka wygląda, jak jest brudna. O, tutaj, tutaj. Łączy ta kostka tutaj płukana łączy się z taką zwykłą kostką. Oczywiście rozliczenie jak robimy, to kostkę płukaną liczymy inaczej, kostkę taką zwykłą liczymy dużo taniej. No to jest zwykła kostka, taka naprawdę najprościejsza do czyszczenia. Przy kostce płukanej musimy trochę włożyć więcej pracy, nawet trochę dużo więcej pracy, żeby doprowadzić ją do takiego stanu. Ona tutaj akurat na tym odcinku była, że tak powiem, już zielona. Ściągnęliśmy cały ten mech, te glony pościągaliśmy. No tutaj właśnie na tej szopie tutaj z boku widać, to też będziemy oczywiście wszystko płukać. No taki kolor był zielony właśnie tutaj wszędzie, nie? Na tej kostce. Będziemy to płukać, opłuczemy wszystko, no i będziemy na spokojnie zasypywać, ale to w dniu jutrzejszym, bo już jest godzina 14. No tu dzisiaj po południu do Państwa przyjechaliśmy, bo taka była możliwość. Teraz idziemy z tyłu domu. Tu poczekamy jeszcze, aż, że tak powiem, ordzewiarz tam troszkę popracuje, żebyśmy mogli tą kostkę domyć, żeby śladów nie było. O, tu właśnie tak widać. O, tu jeszcze trzeba troszkę poprawić. Widać właśnie, jak ten nawóz kapał i zostały takie plamy. Następnie pokażę Państwu już po zrobieniu wszystkiego, zasypaniu, jaki jest efekt.
A to jest w trakcie zasypywania. Kostka została opłukana. Dzisiaj jest taki bardzo parny, duszny dzień. Gdzieniegdzie mamy takie jeszcze troszkę plamy mokrego. A tak, żeby Państwu pokazać, tak jak o, tutaj jest całkowicie sucha. Tak wygląda kosteczka po zasypaniu. Tutaj jest jeszcze nie zasypana. Taka jest różnica. A tu jest po zasypaniu. Tylko tutaj akurat jesteśmy pod zadaszeniem. Jest jeszcze mokro. A tu już jest tak, można powiedzieć, że to na przykład miejsce, to miejsce jest całkowicie wyschnięte. To jest troszkę jeszcze mokre. To jest całkowicie wyschnięte. Dlatego zawsze mówię, o tutaj mamy zwykłą kostkę szarą. Też ją płukaliśmy, a akurat ona jest pod drzewem. Są niektóre kostki, że tak powiem, w ogóle ciemne, bo są mokre. Ale taka kosteczka z takim bardzo jasnym piaskiem, no tworzy naprawdę bardzo ładne połączenie. Usunęliśmy wszystkie chwasty, chaszcze, powyrywaliśmy tam babki i te inne rzeczy, które, że tak powiem, psują wygląd kostki. Tutaj ma pani lawendę. Zrobiliśmy pod tą lawendą delikatnie, żeby jej w żaden sposób nie uszkodzić. Tutaj akurat jest bardzo rozbudowany ogród. Musieliśmy wszystko robić tak delikatnie, zwłaszcza z tyłu za domem. Tak delikatnie, bo tam też jest taki pasaż, żeby niczego nie uszkodzić. No, przyjdzie słoneczko, wyschnie nam wszystko. To efekt powinien być jeszcze dużo ładniejszy niż teraz. Dziękuję.